Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Woda stanowi około zero przecinek dziewięć masy świeżych grzybów. Suszono dwa i pół kilograma grzybów, wyparowało osiem dziewiątych wody. Ile ważyły suszone grzyby? Dobra, no to zaczynamy od tego, że zebrano gdzieś tam dwa i pół kilograma grzybów i przeznaczono je do suszenia. Czyli wszystkich grzybów mamy dwa i pół kilograma. Woda stanowi około dziewięć dziesiątych masy świeżych grzybów. Czyli my tu mamy ułamek z liczby. Możemy to sobie zapisać od razu tak, albo zapiszę Wam to pod spodem, że mamy oczywiście ułamek z liczby, w tym przypadku z masy. Mnożenie jest naprzemienne, więc jest to obojętne, w jakim szyku my to zapiszemy. No to sobie to wymnażamy teraz. I dziewięć razy pięć to czterdzieści pięć, pięć, cztery dalej. dziewięć razy dwa to osiemnaście, dodać cztery, dwadzieścia dwa i zliczamy ilość miejsc po przecinku. To mamy pierwsze, tu mamy drugie. Hop, więc mamy tak, kilogram. Ok, i teraz najważniejsze jest to, aby w tej części zadania zrozumieć, że my mamy w tych całości tych grzybów dwa dwadzieścia pięć kilograma wody, a ta reszta, czyli jak weźmiemy to i odejmiemy te dwa dwadzieścia pięć kilograma, to zostaje nam zero dwadzieścia pięć kilograma. I co to jest? To jest masa grzybów bez wody, czyli mm, tak jakbyśmy wypompowali z całych grzybów wodę i została nam masa. Ja Wam tutaj napiszę sucha masa grzybowa. Ok. Teraz przechodzimy do kolejnej części. Wyparowało osiem dziewiątych wody. My mamy tyle wody, więc wyparowało osiem dziewiątych. I znów mamy ułamek z liczby. Czyli możemy sobie to zapisać jako osiem dziewiątych z masy ponownie. No i zamieniamy to sobie na mnożenie.
I to na ułamek zwykły. zero przecinek dwadzieścia pięć to jest jedna czwarta. To teraz to na niewłaściwy. dwa razy cztery to osiem, dodać jeden, dziewięć ósmych, przepraszam, dziewięć czwartych. jeden, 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 dwa. Mamy dwa kilogramy, czyli odparowało nam dwa kilogramy wody. Czyli robimy dwa, dwadzieścia pięć kilogramów, bo nie odparowała nam cała woda, tylko dwa kilogramy. Zatem zostało nam zero przecinek dwadzieścia pięć kilograma wody. Ile ważyły suszone grzyby? Ja wiem, że te suszone grzyby to wydawają się być mega suche, no ale one coś tej wody w sobie mają. Mało, ale mają. Więc bierzemy tą suchą masę grzybową i tą nieodparowaną wodę. Czyli mamy zero przecinek dwadzieścia pięć kilograma plus zero przecinek dwadzieścia pięć kilograma i otrzymujemy pół kilograma suszonych grzybów. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.